Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl i witam was w kolejnym odcinku serii FeeD The Szybek. Jesteśmy na modpacku Monster, na Minecraft 1.6.4, wersja modpacka 1.1.1 i tak. I co jeszcze? Aha, i zapisy, jeśli chodzi o serwer, są w opisie. Ostatnio sporo <laughs> komentarzy dostałem, jak się tu dostać. To wszystko jest w opisie, serio. A jak wejdziecie na link, to tam jest chyba whitelista. Nawet pierwszy temat. Dobra, ale to tyle, jeżeli chodzi o tego typu sprawy, bo to powinno zostać w sumie tylko w opisie. To jest taka dodatkowa informacja, tak, żeby nie było. No, a jak ktoś nie zerka, no to potem są tego typu problemy. Że się pyta. Dobra, zerknijmy tylko teraz, jak tu wygląda sprawa z biomasą, etanolem i tak dalej. Generalnie rzecz ujmując, udało mi się zrobić w końcu wielki, globalny system ME. Znaczy globalny, w sensie o mój domek chodzi, tak? Z tym, że jak widzicie, skorzystałem z ME, kabelków ME z Ender.io. One nie wykorzystują prądu, znaczy energii. Kompletnie nie trzeba się przejmować tym, że oj, zabraknie mi energii i co ja zrobię, ten system nie może być za duży. Nieprawda. Może być duży, nic się złego nie stanie. Zresztą za momencik sami zobaczycie. No, tu widzę deszcz, ciemno w ogóle. Ale to w sumie też ma swój urok, tak? Nawet w tej fabryce tam fajnie wygląda i tak dalej. Dobra, w każdym razie tutaj powstanie, jakby to ująć, takie pomieszczenie dosyć spore. Myślę, że będzie chronione polem siłowym, w którym będziemy chować dyski. Tutaj mamy odporne na wybuchy dyski ME. Tak, one mają zaledwie 3 sloty, tamte mają dużo, dużo, dużo więcej, te zwykłe. O, a tutaj jest jakby ta... To jest ten kontroler do całego mojego systemu. Tutaj jest wszystko, łącznie z domkiem, z fabryką, z ogródkiem też, tak, ogródek też tu podłączyłem. Jak widzicie, jest tu troszeczkę rzeczy popodłączanych. To jest storage, a tu jest fuzzy storage. O, chyba te będę musiał podmienić na te, te są lepsze. Aha, no i 239 kabelków, które nie pobierają żadnej energii. A, tak w ogóle <laughs> zaraz zobaczycie ten wielki tunel, który tutaj powstał. O, cześć motylku.
On biegnie przez całą tą moją posiadłość. Jeszcze oczywiście odbija, na przykład stąd teraz mogę czerpać sobie te esencje prosto z moich systemów. Nie muszę mieć dostępu teraz, wiecie, tutaj, żeby biegać cały czas w tamtą stronę. No, dobra. No i wszystko sobie uzupełniam w tych farmach. Widzicie, ten system w zasadzie to za mnie robi. Co jest serio fajne. Od razu wszystko wyciąga, układa. Tam tak samo jest. Miodzio, po prostu miodzio. No. A żeby było bardziej kolorowo. Tylko zerknijmy jeszcze tu. Oho, dalej działa. Jej. Żeby było bardziej kolorowo, to jeszcze mamy coś takiego w tej grze, co się nazywa rotarycraft. Całkiem ciekawy mod, nie powiem. Daje sporo możliwości, między innymi to, że można o wiele, wiele więcej sztabek na przykład wycisnąć z jednego złoża. My potrafimy aktualnie przy maceratorze albo z Thermal Expansion, przy też jakiejś maszynce, zapomniałem teraz nazwy, Pulverizer chyba, wycisnąć tylko dwie sztabki z jednego złoża. A dzięki maszynce, która chyba nie jest teraz w moim ekwipunku, no cóż, możemy wycisnąć z 5, 6. To jest naprawdę duża, duża, duża różnica. O, tu jest w ogóle książeczka, którą sobie skraftowałem, też mi troszeczkę pomogła ogarnąć część modyfikacji. Tak, pompa, tutaj jest właśnie, o, grinder. Znaczy grinder, Bedrock Breaker, grinder był gdzie indziej. I do czego innego służy? Tym będziemy kopać bedrock. Mówiąc w skrócie, będziemy musieli się przeteleportować do pewnego wymiaru. Tak właściwie. Czy to jest... Aha, tylko na mnie. Okej. Wszystko działa. Okej, dobra. Tu chyba będą lecieć nam bedroczki. Ale zanim zaczniemy tam wydobywać bedrock, żeby zrobić maszynkę do właśnie tego mielenia, musimy zrobić taką mini maszynerię, taką mini, mini, do jakby to uzyskiwania energii. Generalnie ten sposób, który tutaj zaraz zobaczycie, to jest sposób na praktycznie darmowe źródło energii. Sam nieco się zdziwiłem, że damn, takie coś jest i tak w ogóle, ale nie, istnieje coś takiego. Wygląda całkiem fajnie. Gdzieś w necie to znalazłem na jakimś forum. Mam nadzieję, że będzie działało. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to wiem, na razie tak brzydko, opierając od dirt, no ale trudno, wylejemy sobie tutaj o właśnie wodę.
Będzie to nam potrzebne do pompy, która będzie zasilana tym DC Electric Engine, który jest zasilany w zasadzie, znaczy aktywowany, tak? Jego źródłem energii jest źródło sygnału redstone'owego, więc to jest darmowa energia. Jedynie czym ten mod się cechuje, to to, że trzeba mieć odpowiedni moment obrotowy. O, tutaj te parametry się teraz pokazują. Power, tak. Prędkość też, o, ilość obrotów. To jest moment obrotowy i moc, i prędkość. Ok. No i generalnie tymi parametrami trzeba balansować, bo różne maszynki wymagają różnych parametrów. I jest jeszcze coś takiego, o, Magnetostatic Engine. Jak zobaczycie po craftingu, zasilany jest redstone fluxami, czyli coś, czym aktualnie dysponujemy. Ale my będziemy produkować sobie z pary, tylko że para jest tego modu troszeczkę inna, inaczej się robi. No ale dobra, może tak, dosyć gadania. Wypadałoby już zacząć coś robić i myślę, że no dobra, wykorzystajmy może jakieś ładniejsze bloczki już teraz, żeby tam zacząć wszystko robić. Jakie bloczki by wykorzystać? My tu w sumie mamy taką skrzyneczkę, w której znajdują się najróżniejsze bloczki, więc zerknijmy tutaj, czy nie ma czegoś, co by nam się mogło spodobać. To by było spoko, to myślę też, ale chyba jednak weźmiemy ten cyjan. 4 bloczki powinny wystarczyć, oj. Raz, dwa, trzy, cztery. Resztę z powrotem, ok. Zaraz wyciągniemy piłę, nieco pokroimy te bloczki, będą mniejsze, dużo. Myślę, że wykorzystamy te ćwiarteczki. Tak, tutaj też się to przyda. Zatem, jako że niedawno wlazłem na serwer, to tak mam jeszcze zbugowany plecaczek, muszę go wciągnąć, włożyć i będzie dopiero działał. To tak, bierzemy piłę, przetniemy sobie to raz i drugi. I może z tej grubości bloczków będziemy korzystać? To by nie było głupie. No, dobra, na razie z tego. Ewentualnie się zmieni na mniejsze, ale to dopiero później. Aha. Oj. <laughs> Prawie się udało. Jej, nice. Teraz jeszcze tylko poprawimy ten. Zdejmiemy go. Oj. Oj, oj, tam się niedobre rzeczy dzieją. Nie trafiłem. O, teraz lepiej. I... O, okej. Jako że nieskończone źródełko tam mamy, nie muszę się zbytnio tym przejmować, że na chwilę usunęliśmy jedno. Kolejna rzecz.
Tak, na razie poukładamy sobie wszystko pod mielenie, ale za chwilę też będziemy musieli wydobyć bedrock. Mam nadzieję, że się z tym jeszcze wyrobimy. W każdym razie tak, ja się zajmuję pierwszy raz tym modem, więc to, co wyczytałem, to już wiem. Tym się będę mógł jakoś tam poszczycić. Ale sporo rzeczy jeszcze nie wiem. Tak, jestem tutaj nowy. Okej, to jest... Aj, to jest Steam Engine. Moment, ja miałem wpakować... O, Electric. To się chyba kilofem... Aha, kilofem niszczyło. Dobra. Zatem tutaj pacniemy sobie ten bloczek. Myślę, że będzie ok. Chyba żebyśmy go wpakowali tutaj. Co by też nie było głupie. Tak, od razu rozkminiam, jakby to mogło wyglądać, żeby było jak najlepiej i dobrze przy tym wyglądało. Tak więc to chyba na chwilę to przestawimy. Będzie efektywniej. Wszystko chcę ustawić pod ścianą, więc tak. Tutaj damy sobie ten DC Engine. Następnie przed nim musi wylądować pompa. Oho. Z tym, że to zielone chyba powinno też obejmować maszynkę. Powiedzmy w ten sposób. Tak myślę. To jest puste. No dobra. My potrzebujemy jeszcze liquid pipe. Więc liquid pipe ustawmy sobie na razie pod ścianą. To się powinno złączyć? Ok, łączy się. Następnie tutaj 4 liquid pipe'y. Tak, są 4? Są. Następnie Steam Engine. Pakujemy sobie, o właśnie tutaj. Do nich będzie docierać ta woda. Nawet moglibyśmy w sumie to przetestować, z tym, że jeden bloczek by się przydał. Taki wiecie, jeden pełny, o, bloczek. I za chwilę też sobie skraftujemy. Ja wiem. O. Jak to się... Aha, dobra. Wiem, co skraftujemy, ale to za chwilkę. Najpierw musimy jeszcze tak, cooling fin.
To jest... O właśnie. Dobrze się od razu ustawia. Cooling fin to nic innego jak radiator. On będzie nam wyrzucał nadmiar ciepła. O, on się nagrzewa. No tak, tu jest ciepło. Zresztą z tego co wiem, ten mod ma też wpływ, na ten mod ma wpływ też biom, na którym się znajdujemy, więc niezła jazda z tym będzie. Ale tak, cooling fin będzie odprowadzał nadmiar ciepła. I teraz na pewno zapytacie się, hej, po co chcesz odprowadzać te ciepło? No właśnie dlatego, że będziemy korzystać z lawy. Tak, te <laughs> nieskończone źródło energii będzie opierało się na tym, że to będzie też wykorzystywało lawę. Dobra, to może tak, jako że to są mikrobloczki, a będę potrzebował jeszcze pełnych bloczków, żeby ładnie wszystko zrobić, to tak, potniemy sobie jeszcze tylko to na pół. Tak, narożniczki sobie ustawmy. Tutaj i tutaj. Pięknie? Pięknie. Teraz, chociaż nie w tym miejscu zamienimy na pełny bloczek, ale dobra, nieważne. Zaraz przyniosę resztę. Myślę, że potem jeszcze ozdobię to jakoś mniejszymi bloczkami, chociaż to może nie będzie wymagane. Hello, to w sumie jest fabryka. To tak, weźmiemy jeszcze 15 takich bloczków. Myślę, że powinno wystarczyć. Jeżeli nie, weźmiemy resztę tam, wiecie, jeszcze jest pełny stack ponad, więc z pewnością nam wystarczy. Myślę, że tutaj pod ścianą wypadałoby ustawić jeszcze parę takich. Aha. No i tak, przed tym chyba też pełne bloczki, a to dlatego, że będziemy musieli jeszcze poustawiać te cośki. To są takie przekładnie. Nie jestem pewien tłumaczenia, więc powiem tak troszkę niepewnie, ale tak, to powinny być chyba przekładnie. Momencik. Powinniśmy w sumie to wypełnić w pełni lawą tam wiecie, całe to wszystko. Och, tylko że ja mam tylko dwa wiaderka póki co. Także te dwa wiaderka może upchnijmy tam z tyłu. Tak, to nie będzie głupi pomysł. Na razie schowamy to, weźmiemy to i teraz tak. Aha. Tutaj mamy wodę, powiadacie. To niedobrze. W takim razie to musimy przemieścić o jeden bloczek. Chodź tu, radiatorku. Tak, to by wtedy nie zadziałało, także w sumie bardzo dobrze, że tu zerknęliśmy. Nie będzie problemu. Jeden fluid duct. Fluid duct, fluid conduit. <laughs> Nie jestem teraz pewien, co to w zasadzie było. W tym miejscu pomyślmy. Ne, usuńmy to. Poukładamy tu pełne bloczki.
Teraz by się przydało zerknąć tutaj. Tak, mamy tutaj parę mniejszych. Następnie... Tutaj możemy chyba użyć tych mikrobloczków. Tak, o. Wiecie, żeby to nie było szerokie, bo już nie potrzebujemy zapełnić tego miejsca. Pam, param, pam, pam. Teraz będę musiał zachować się jak rewolwerowiec. Ciekawe, czy się uda. Raz, dwa i... Ha! <laughs> Dobra, tutaj potem jeszcze się wpakuje dwa wiaderka. Chociaż nie, może nawet teraz się przejdźmy. Wiem, gdzie ta lawa jest. Całkiem niedaleko. Leć, leć, leć. Jej, lecimy. Przelecimy się do Ali. Ona miała parę zbiorniczków. <laughs> My niestety nie, więc... Alu, podkradniemy ci trochę lawy. Teren jak zwykle się nie wczytuje. Nie wiem, gdzie wylądować. Oj! Przelecielibyśmy domek. Okej. Pium. Oczywiście tutaj chyba zgarniemy troszeczkę bonusów. Teraz shift, nice. Weźmy sobie te dwa wiadereczka. Jedno, drugie. Dziękuję, to ja tyle. <laughs> I teraz skoczymy z powrotem do domku. O, ale się dziwnie powczytywał ten teren. A, teraz mamy night vision, przez co mamy troszeczkę dziwne niebo. No, ale trudno. O, to już może wyłączmy. Jej. Dobra, szybko biegusiem do fabryki. Tutaj? Okej. Żeby nie było, wiecie, dźwięku płynącej lawy czy coś, to wypełnimy to wszystko. I w tym momencie... No, to już mamy 70, 81. To się będzie nieźle grzało. Trzeba w sumie szybko teraz reagować, bo jeżeli to przegrzejemy, najzwyczajniej eksploduje. Ja raczej nie chcę teraz, żeby coś mi wybuchało tu w fabryce. Zresztą ściany nie są pokryte czymś, co by zabezpieczyło nas przed eksplozją. Więc wypadałoby jak najszybciej zrobić dźwignię. No okej, tak. Ten bloczek tutaj. Nice. Zrobimy chyba od razu 4, bo nie chce mi się targać potem tych patyków. Raz, dwa, trzy, cztery. Pięknie. Aha. Ha. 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 Dobra. Ciężki crafting. Tutaj chyba już dźwigni nie usadzimy. O, da się.
Super. A widzę, że dwa silniczki już działają. Oczywiście są jakieś dziwne, wkurzające dźwięki. Jak najbardziej. <laughs> Ale czemu tylko dwa chodzą? To dziwne. Aha, tu chyba temperatura musi jeszcze troszeczkę się podnieść. Nie wiem, czemu tutaj nie dopływa nam woda. To troszeczkę niepokojące. Wyłączmy to. To niedobrze. Dobra. Za chwilę się zastanowię nad tym, dlaczego to nam nie działa. A na razie jeszcze musimy ustawić parę tych oto bloczków. O. I widzę, że coś chyba tu było nie tak. Pomyślmy. Strasznie hałaśliwy ten mod. <laughs> Na nagraniu to będzie raczej wyciszone. Okej. Chyba to tak miało być. I tak. Chyba. <laughs> Nie jestem pewien. Widzę, że przekładnie na pewno działają. Teraz z którejś strony będziemy musieli podpiąć pewną maszynkę. No okej, tu widzę ciepełko rośnie. Tutaj... Też ciepełko urosło, ale nie rośnie właśnie na szczęście przez te radiatorki, także to jest ok, to nam działa. Będę musiał jedynie tam podpiąć maszynkę, do której potrzebujemy bedrocka. I potem bedrock w tym momencie będziemy musieli się wybrać. Także tak, tu mamy dynamometr. Myślę, że to chyba jeszcze możemy sobie podpiąć z którejś strony. Powiedzmy z tej. Chyba musimy to przekręcić. No okej, i to nam chyba pokazuje, ile energii uzyskujemy. Jaki moment obrotowy, jaką moc i jaką szybkość, tak? No dobra. Z tym, że ja zapewne coś tu źle poustawiałem, bo chyba powinno być więcej, ale dobra, tym się zajmę za chwilę. Póki co musimy skoczyć do pewnego tajemniczego wymiaru krainy bedrockowej, gdzie zaczniemy wydobywać bedrock.
Okej. Jesteśmy w tym momencie w straszliwym wymiarze. <laughs> Jesteśmy na wysokości 257 bloczków i wszędzie jest redstone. Dosłownie wszędzie mamy redstone. Znaczy redstone, co ja mówię? Damn. Bedrock. Wszędzie, wszędzie jest bedrock. Nic, nic poza tym. Dobra, jako że zespawnowałem się chyba tutaj. A, come on. Dobra. I to tyle, jeśli chodzi o wycieczkę. Właśnie skraszowało mi Minecrafta. Więc wykopię sobie bedrock. I postawię grinder. O ile to się nazywało grinder. Także dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć. God damn it! <laughs>